Witajcie serdecznie, nazywam się Rutkowski Rafał i chciałbym Wam przedstawić historię mojego życia. W niecały rok schudłem 47 kg. Pytacie się, jak to możliwe? I właśnie ja na tym kanale YouTube chcę Wam na to odpowiedzieć. Co jakiś czas będę wrzucał filmiki, w których będę opowiadał o mojej diecie, co zrobiłem, jakie rzeczy wyeliminowałem z mojej diety. Chciałbym też Was zachęcić do promowania, czytania i lajkowania mojej strony na Facebooku. Jest to dla mnie ogromnie ważne, gdyż to Wasze opinie, Wasze wsparcie pokazuje, że jest sens to robić w ogóle. Jest to dla mnie ogromna motywacja. Ja wygrałem swoje życie, teraz pora na Was. Może dzięki właśnie mnie wygracie lepszą figurę, lepsze zdrowie albo unikniecie wielu poważnych chorób, które są związane z nadwagą i otyłością. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy wspierali mnie w czasie mojej diety, przede wszystkim mojej żonie i mojej rodzinie. To dzięki Wam udało mi się osiągnąć to, co teraz widzicie. Słuchajcie, jest to pierwszy filmik, krótki, wstępny. Będę starał się systematycznie coś dorzucać. Trzymajcie się, oglądajcie, lajkujcie, a może uda się również Wam rzucić te parę kilogramów. Pozdrawiam i życzę miłego dnia. Hej!